Oto Jakub Kruczyński, do niedawna zwykły student z Warszawy. Za chwilę może jednak zostać multimilionerem. Trzymajcie kciuki, zaczynamy! Bliżej dziesięciu milionów w supermilionerach być już nie można. Jakubowi zostało tylko jedno pytanie. Droga do tego miejsca była dość trudna, ale w ostatnich pytaniach wyglądało, jakbyś złapał wiatr w skrzydłach.
Znaczy trochę się zaczynam dziwić, bo im wyżej tam, tym mam wrażenie, że są prostsze pytania, <laughs> więc no.
No, jak to mówią, łatwe pytania to takie, na które zna się odpowiedź. Niestety nie masz już żadnych kół ratunkowych, ale w sumie kto by ich potrzebował, Jakubie?
No, uratowałem mi dupę już pięciokrotnie, no czterokrotnie, bo raz zmarnowałem, tak?
No, w sumie też racja. Dobrze, nie przedłużajmy zatem, wszyscy czekamy na to, co się stanie z zapartym tchem. Właśnie teraz gramy o dziesięć milionów złotych. Pytanie dwunaste z dwunastu za dziesięć milionów złotych. Która postać Romea i Julii odzywa się jako pierwsza? Romeo, Tybalt, Grzegorz, Samson.
No niestety tak to myślałem właśnie, że mm, że pewnie coś dowal, dowalisz mi z historii albo z czegoś bardzo starego. No i dowaliłeś mi czymś bardzo starym.
To jest pytanie za dziesięć milionów złotych w Supermilionerach.
Przyznam ci szczerze, że no, miałem Romeo i Julię jako lekturę w liceum, gimnazjum, no ale nie przeczytałem jej. <laughs> To jest w ogóle nie, nie, nie mój typ. Aczkolwiek no, jeżeli chodzi o jakieś tam romantyczne, to lubię komedie romantyczne, ale nie, nie takie rzeczy. No. Wiem oczywiście, na czym polegała fabuła, ale kto miałby się odzywać pierwszy? No nie wiem, kurczę, no. Pamiętam, że tam Romeo tam grał pod oknem, no ale to może być każdy. Tybalt to był jakiś jego ziomek, jakby taki e, skrzydłowy, jak to się mówi chyba, Samson, Grzegorz, nic mi to nie mówi. A tam no nie pozostaje mi nic innego, no muszę zrezygnować.
Jakubie, zostało ci... To jest ostatnie pytanie w naszej grze. Wyżej drabinki już nie ma.
Wiem, no ale kół też już nie ma, wiedzy też nie ma, no nawet jak w poprzednim miałem jakieś tam źdźbło wiedzy i jakkolwiek to pomagało, to tutaj no nic, nie mam nawet, wiesz, nawet jednego promila.
Taki czek na dziesięć milionów. Z twoim imieniem, nazwiskiem.
Tak, wiem, wygląda bardzo ładnie.
Ale jeżeli się pomylisz, no to cztery miliony siedemset pięćdziesiąt tysięcy pójdzie się kochać.
Znaczy, jak, jak te dziewięć lat temu miałem jakiekolwiek pojęcie na ten tem- na, na temat y, filmów, yy, tak, trylogii, yy, trzy kolory, to tutaj nie mam nawet no, jakiegokolwiek pomysłu. Proszę cię, no niestety, yy, czek jest bardzo ładny, ale nie kusi. Ostatecznie rezygnuję.
No, jak ostatecznie, to ostatecznie. Przykro mi trochę to robić. No ale cóż, to jest twoja decyzja, to jest twoja gra. Myślę, że nie jesteś bardzo smutny, ja też na pewno jestem bardzo zadowolony, gdyż Jakubie wygrałeś pięć milionów złotych w Supermilionerach. Teraz Jakubie, już tak bez żadnego stresu, na luzie. Gdybyś grał,
No powiem ci, że stres jest jeszcze większy, bo jak się okaże, że ta odpowiedź była dobra, to no nie wybaczę sobie.
gdybyś grał, to co byś zaznaczył?
Balta bym zaznaczył. No jedyne co jakoś tak, nie wiem, rzuciło mi się w oczy jakoś tak.
Eee, więc tak, Romeo i Tybalt pochodzą z klanu Montekich, a Grzegorz i Samson pochodzą z rodziny Kapuletów.
Kapulet. Mhm.
Mhm. No i w pierwszej scenie właśnie rozmawiają ze sobą Grzegorz i Samson i Samson odzywa się pierwszy.
Aha. No, czyli dobrze.
<laughs> Jakubie, no nie wiem, nie wiem co ci powiedzieć. No wycofałeś się w odpowiednim momencie, była to gra piękna, genialna. Pokazałeś odwagę i pokazałeś umysł. Nie tylko dlatego, że odpowiedziałeś poprawnie na pytania, ale także dlatego, że wycofałeś się no w idealnym momencie. Jakubie, z wielką chęcią i z wielką przyjemnością podpiszę ci teraz czek na pięć milionów złotych. Dziękuję bardzo. Tam są drzwi.
Wracam do stodoły.
Kontynuujemy naszą rozgrywkę, a pozostali zawodnicy mają szansę na rozbicie banku. O tym, kto stanie przed tą szansą jako pierwszy, zadecyduje oczywiście tradycyjnie konkurencja kto pierwszy, ten lepszy. Uwaga! Czytam pytanie. Zaznacz poprawną odpowiedź.
Ale gdzie to jest, ale a...
W co gapi się sroka?
O! O Jezu! Ale ja nie widzę!
W jaja, w świecidełka, w dal, w gnat.
<laughs> Pierwszy, pierwszy.
No dobrze, zaczyna się świetnie. Najpierw zobaczmy poprawną odpowiedź.
Jest!
Oczywiście odpowiedź D w gnat.
Wygrałem, wygrałem.
Zobaczmy, kto znał tę odpowiedź. Mispuś jako jedyny, chodź tu. Gratuluję, Michaku. Gramy?
Gramy.
Gramy, no to gramy.
Gramy!
Michał Sawicki, absolwent dźwiękologii pewnej warszawskiej uczelni. Urodzony w Giżycku, mieszka w Warszawie, gdzie pracuje w radiu, przynajmniej kiedy nie śpi. Jego zadania to czytanie, ciągnięcie druta, y, drutów, przepraszam, tuturutu, y, i sprawdzanie kabelków.
I upierdalanie studentów.
A to jeszcze tak, przepraszam, zapomniałem oczywiście.
Tak, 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 tak. Dobry wieczór.
Jak tam ci się żyje w tym radiu?
Żyje mi się dobrze. Dzisiaj, znaczy ostatnio przyszła do mnie studentka, która się zapytała mnie, dlaczego dostała taką, a nie inną ocenę, nie mówiąc jaką. Patrzę na jej pracę, kurwa, mówię, że to jest na czwórkę, no. Tak mi szkoda i bo to fajna koleżanka taka. Pytam się, co dostała, bo myślałem, że już ma dwóje. E, a to ona mówi, a cztery, cztery plus dostałam. No tak, kurwa, to o co ci chodzi? Ja chciałam na pięć poprawić. To świadczy o tym, jakiego mają wykładowcę.
Michaku, to świadczy o tym, że niektórzy ludzie mają ambicje, a nie piszą dziesięć stron pracy licencjackiej przez dziesięć miesięcy. <clears throat> Przedstawię ci bardzo szybciutko zasady gry. Od dziesięciu milionów dzieli cię tradycyjnie dwanaście pytań.
Przestań, ty mi nie mów o dziesięciu milionach. Ty mi powiedz, pierwszy próg gwarantowany, będę zadowolony.
Jeżeli pomylisz się na którymkolwiek progu, y, automatycznie tracisz wszystko i odchodzisz z niczym, chyba że wygrasz pięć tysięcy po drugim pytaniu lub ćwierć miliona po siódmym pytaniu. To są progi gwarantowane i tych pieniędzy nikt ci nie odbierze. Na sam początek trzy koła ratunkowe, a po drugim progu gwarantowanym, kiedy wejdziemy w nowy wymiar gry i zostanie ci pięć pytań do dziesięciu milionów, pytanie do eksperta i podwójny strzał. Naszym ekspertem specjalnie dziś dla ciebie jest Paweł Starski. Dobry wieczór, Pawełku. Halo, halo.
Dobry wieczór.
Jak tam, jak tam w Szczecinie nad morzem? Widzę, że siedzisz na molo teraz.
No, siedzę na molo przed e, Morzem Bałtyckim, które w rzeczywistości jest Odrą, a tak w rzeczywistości to po prostu to jest taki plakat i ja udaję, że siedzę na molo, a w, a, a w rzeczywistości siedzę piętro wyżej.
Aha.
Tutaj miało być kręcące się logo, ale nikt nie chciał stać i kręcić, także co tu, co tu tym bardziej mówić o green screenach, Adamie.
No cóż, trudno. Bywa. Pawełku, jeżeli będziemy potrzebowali twojej pomocy, oczywiście do ciebie zadzwonimy. Michale, gotowy do gry?
Gotow.
W takim razie rozpoczynamy grę o dziesięć milionów złotych.
Pierwsze pytanie. Co Władysław robi w budowlance?
O Jezu, co?
Rejformę, rejnowację, rejmont, rejparację.
Pierdolę. O!
Przepraszam, rejperację.
Władysław robi Raymond. Poproszę C ostatecznie.
Zaznaczamy C.
Tak.
Oczywiście tak Władysław Reymont robi. Drugie pytanie za pięć tysięcy to oczywiście suma gwarantowana.
Ej, tam.
Najbardziej znany singiel Eweliny Lisowskiej to Gasimy szerokie podatki, włączamy niskie ceny, instalujemy długie opłaty, nagrywamy głębokie darowizny.
Włączamy niskie ceny w Media Expert. Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi B ostatecznie.
Ostatecznie odpowiedź B. Michale, kompromitacji nie ma, wygrałeś pięć tysięcy.
Adamie! Nie.
No i już powinieneś być z siebie dumny, gdyż poszło ci lepiej niż co po niektórym debilciom tutaj w naszej grze poprzednio. Kolejne pytanie jest za dziesięć tysięcy złotych. Która drużyna została mistrzem Polski w piłce nożnej w sezonie dwa tysiące szesnastym siedemnastym? Legia Warszawa, Wisła Kraków, Piast Gliwice, Bruk-Bet Termalica, Termalica, <laughs> przepraszam, Bruk-Bet, Bruk-Bet Termalica Nieciecza.
Termalica, ty kurwa. To było chyba wtedy, kiedy ja zacząłem jeździć na Ligę Plus Ekstra.
Też masz takie zdjęcie parówkowe?
Nie, ja robiłem te zdjęcie Wojciechowi wtedy.
To zdjęcie.
Dam jej, idź ty się zgłoś na komisję wojskową. Wracając. <laughs> Wydaje mnie się, że to była Legia Warszawa i teraz chodzi o to, że ona obroniła chyba ten tytuł. Nie, to ja myślę, że zaryzykuję i zaznaczę odpowiedź A, Legła.
Legła? Legła ostatecznie?
Legła. Legła poległa ostatecznie.
Która drużyna została mistrzem Polski w piłce nożnej w sezonie dwa tysiące szesnastym siedemnastym? Według ciebie Legia Warszawa. Według mnie wygrałeś dziesięć tysięcy.
No! Ach, tylko piłeczka.
Oczywiście najlepszy sport na świecie. <clears throat> Dobrze, może porozmawiajmy o czymś poważnym, gdyż poważna jest twoja sytuacja. Możesz wygrać teraz dwadzieścia tysięcy złotych, jeśli odpowiesz na to pytanie. Pojęcie stechiometrii przyda się przy obliczaniu Ciągów nieograniczonych.
O cię chuj.
Stosunków ilościowych reakcji. Objętości brył.
Stosunki.
Biomasy.
No mi się to kojarzy z chemią.
Mhm.
Poza tym pytania pisałeś ty, więc to tym bardziej chemia by tu pasowała. A jeżeli chemia, no to w takim razie odpowiedź B byłaby tu chyba tą poprawną odpowiedzią. Aczkolwiek to jest tylko moje przypuszczenie, że to twoje takie zboczenie, więc napisałeś o chemii.
No, poprzednie pytanie było o piłce nożnej, także...
Adamie, wszyscy wiemy, że oglądasz po cichaczu piłeczkę.
Jestem największym fanem, jestem w ogóle najlepszą piłką nożną na świecie.
Dlatego też, jako że nie jestem pewien, wykorzystam koło.
Masz trzy.
W tym momencie najlepszym dla mnie rozwiązaniem będzie wykorzystanie koła pół na pół.
Pół na pół. Ostatecznie.
Tak jest.
Bardzo proszę o ręczne usunięcie dwóch błędnych odpowiedzi. Oczywiście pozostanie ta jedna poprawna i jedna niestety błędna.
A ja wiem, co zostanie, ja wiem, co zostanie. A nie zostało.
Ciągów nieograniczonych albo stosunków ilościowych reakcji. Czyli pierwsza myśl zgadza się.
Dobrze. To ja poproszę te stosunki, bo stosunki są fajne.
Lubisz stosunki, tak?
Lubię stosunki.
Ostatecznie?
Ostatecznie.
Proszę bardzo. Pojęcie stechiometrii.
Nie mam pojęcia.
<laughs> Nie masz pojęcia. No jakieś tam pojęcie jednak miałeś, prawda? Powiem najkrócej jak mogę. Wygrałeś dwadzieścia tysięcy.
No!
Stechiometria, czyli liczenie stosunków y, moli.
No, było.
Michałku, przebrnąłeś przez to pytanie. Przebrnąłeś przez nie całkiem nieźle.
Tak.
Pół na pół poszło, ale myślę, że to był dobry wybór koła, które ci na pewno pomogło. Następne pytanie jest już za pięćdziesiąt tysięcy, więc idziemy do góry bardzo szybko. Oto pytanie. The Social Network opisuje genezę powstania serwisu.
O! Tak jest.
Twitter, Tumblr, YouTube, Facebook.
No to to jest tytuł filmu, którego niestety nie oglądałem, aczkolwiek wiem, iż dotyczy on odpowiedzi D, Facebook i zaznaczymy ostatecznie.
No jak ty mówisz ostatecznie, no to ja już nie mam żadnego wyboru. I po raz kolejny muszę ci powiedzieć, że wygrałeś. Oczywiście Social Network, czyli film, jakby na to nie patrzeć, biograficzny film Marka Zuckerberga. pięćdziesiąt tysięcy jest na twoim koncie. Następne pytanie jest za sto tysięcy. Cały czas masz dwa koła ratunkowe do dyspozycji i pamiętaj, jeszcze dwa pytania i wejdziemy w nowy wymiar gry. Jak tam samopoczucie? Nastroje?
Czuję się tak samo jak wcześniej, czyli doskonale.
Aha, świetnie, nie masz stresu w ogóle.
Odstresowałem się przed wejściem do studia.
No, coś tam było słychać. Mniejsza o to, kontynuujmy. Oto pytanie za sto tysięcy. Czego nie znajdziemy we francuskim Ratatouille?
Marchwi, papryki, bakłażana, pomidora.
No dobrze. Marcheweczka i bakłażan chyba tam jest. Ja bym odrzucił tego pomidora, bo jak ja sobie robię tę potrawę, no to bez pomidora, no <laughs> umówmy się.
No dobrze, ale jak ty sobie robisz potrawę jakąkolwiek, każda potrawa, którą sobie robisz, to po prostu bułka z jogurcikiem, także...
Dzisiaj sobie zrobiłem pyszne curry.
Aż zazdroszczę trochę, ja miałem schabowego, ale też dobry był.
Tak się zastan- za- zacząłem zastanawiać jednak nad, to, nad tą marchwią.
A czym się kierujesz tutaj przy, przy wyborze odpowiedzi?
Bo to, że... No bo nie, no...
Jakiekolwiek kryterium, czy po prostu tak sobie zgadujesz?
Próbuję sobie wyobrazić yy, nie MasterChefa, tylko Hell's Kitchen tam często to robili. I co było na tym talerzu podane? Na pewno był bakłażan. Papryki też na pewno, no bo to taka czerwona potrawa dość mocno. Dobrze, mam telefon i publiczność.
No i co? Które by było lepsze? Czy ktoś pod telefonem wie, czy...
Żadne.
A, żadny.
Żadne nie było, nie jest lepsze. Dobrze, poproszę publiczność. Kategorycznie.
<laughs> Kategorycznie. Proszę Państwa, to jest pytanie dla Państwa.
Tak.
Publiczność zgromadzona w studiu może głosować teraz. Według ankietowanych czterdzieści osiem procent dla marchwi, dwadzieścia osiem procent dla pomidora, no i jakieś tam okrawki dla papryki i bakłażana. Natomiast jeżeli chodzi o naszą publiczność w studiu, no to tutaj nie ma, <laughs> nie mam nic do gadania. Absolutnie wszyscy zagłosowali na marchew.
No dobrze, no ja bardzo jestem, jestem fanem pomidorów, aczkolwiek w takim razie zaznaczmy... Aha, dobrze, no to zaznaczmy marcheweczkę.
Ostatecznie?
Tak jest.
Proszę bardzo.
Jestem koneserem pomidora.
Dość łatwa do zapamiętania zasada. Mianowicie we francuskim ratatouille zazwyczaj znajdziemy warzywa miękkie. No marchew do takich nie należy.
Eee.
Więc marchwi raczej we francuskim ratatouille nie znajdziemy. To jest oczywiście poprawna odpowiedź. Po raz kolejny świetnie wykorzystane koło ratunkowe. Jestem w szoku, dlatego że nie spodziewałbym się, że właśnie ty dojdziesz aż do pytania za ćwiartkę, jeszcze z telefonem do przyjaciela. Oto pytanie. Kabaret hrabi w songu porzuconej śpiewa. Połowę piątku wieprz knur zwierz mi popsuł. Najgorszą łobuz wybrał porę. Czy w sobotę wyłam bez detoksu? Czy z paszczy wydawał jęki chore? Czy rozpoczął istną galę boksu?
Nie mam zielonego, najmniejszego niebieskiego pojęcia, aczkolwiek najbardziej taką korzystną odpowiedzią wydaje mi się odpowiedź C. Połowę piątku wieprz, knur, połowę piątku wieprz, knur z, zwierz mi popsuł, z paszczy wydawał jęki, ale to się w ogóle, co to jest za kabaret w ogóle?
Michale, to jest pytanie o gwarantowane ćwierć miliona.
Czyli to nie jest takie oczywiste, czyli to nie jest C w takim razie.
Masz jeszcze jedno koło ratunkowe.
Um... No dobrze, no zadzwonimy, bo nie mam zielonego pojęcia. Zadzwonimy, zadzwonimy. Dzwonimy do Kamil.
Kamil, strzeż się, dzwonimy. Dobry wieczór, Kamilu. Adak z Supermilionerów z tej strony. Kamilu, ze mną jest Michał, twój podobno przyjaciel, chociaż yy, ustaliliśmy, ustaliliśmy tutaj, że z tym to nie wiadomo tak do końca. Ma problem przy pytaniu za ćwiartkę i myśli, że będziesz mu w stanie pomóc. Będziecie mieli pół minuty od momentu, kiedy Mispuś zacznie czytać pytanie. Jesteś gotowy? No to w takim razie czas start.
Kamilu, kabaret Hrabiego Porzucony śpiewa połowę piątku wieprz. K... Wieprz. Nu, wieprz, knur zwierz mi popsuł. A najgorszą łobuz wybrał porę. B w sobotę wyłam bez detoksu. C z paszczy wydawał jęki chore. D rozpoczął istną galę. Co? D to... Jak? Co? Co? Co?
Wiesz co, no chyba tam nad ko- pod koniec...
Zgłaszam, zgłaszam, zgłaszam reklamację.
<laughs> Michale, telefon odbył się zgodnie z regulaminem, jak to by powiedział Krzysiu. No,
A czy kontrola, Komisja Kontroli Gier i Zakładów kiwnęła główką, że jest okej?
że jest okej, potwierdzili niestety. To znaczy niestety, no stety, no.
Dobrze. Ja tam słyszałem... B? B?
No, no, tak wyraźnie w miarę było, tak. Tylko że nie wiem, jak to było z jego pewnością.
Yy, nie wiem, ale no to skoro mój przyjaciel, zaznaczam przyjaciel, mówi, że B, no to B.
No to
Więc poproszę o zaznaczenie odpowiedzi B. Kategorycznie. Ojej!
tutaj w naszym programie widać, że nikt nie chce być mainstreamowcem. Wszyscy stawiają na różne inne określenia. Definitywnie, kategorycznie, na pewno, tak. Było nawet ustatecznie.
To ja ci, Michale, powiem, że kategorycznie, ostatecznie, definitywnie, tak, na pewno wygrałeś ćwierć miliona złotych.
Jej, mogę zejść?
Siedź na dupsku.
O Jezu, studio. Uwaga na głowy! Pali się! O Jezu, o Jezu, i strzał, matko boska.
Kto to, kto robił casting do tego programu? Myślę, że musimy porozmawiać tutaj z H R-em.
Jake Vision.
Jake Vision, no tak. Michale, wygrałeś ćwierć miliona złotych, oznacza to nie mniej, nie więcej, że wchodzimy w zupełnie nowy wymiar gry. Do dyspozycji masz dwa nowe koła ratunkowe, czyli pytanie do eksperta oraz podwójny strzał. Powiedz mi, spodziewałeś się w ogóle, że dotrzesz do tego poziomu?
Nie, myślałem, że odpadnę na trzecim albo czwartym, czy coś takiego.
No i no, widzisz, a tutaj już siódme i idziemy do przodu.
No.
Michale, jesteś gotowy usłyszeć pytanie za pół miliona?
No. Dawaj!
No to w Riemia poszło. Wodór.
Wodór. Tak.
Zaczyna się nieźle.
<laughs> Tak.
Ma cztery stabilne izotopy. Używa się w produkcji margaryny. Jest metalem. Nie istnieje jako rodnik.
No i tu wychodzi szydło z worka, kto pisał pytanie? Napisał je Adam. No, a...
Jakaś pierwsza myśl, cokolwiek?
no ja bym zaznaczył D.
Wodór nie istnieje jako rodnik.
Nie wiem dlaczego.
Słuchaj, jest co prawda to pytanie po progu gwarantowanym, czyli nic nie tracisz, ale masz dwa nowe koła ratunkowe, może, może warto skorzystać.
No, tylko z którego? Może, może, może. Nawet nie, no jakbym miał wziąć podwójną odpowiedź, to nawet nie wiedziałbym między czym a czym. Znaczy między D, ale nie wiedziałbym między którą drugą odpowiedź wybrać. Dobrze, spróbujmy za... No ale to pytanie, no nie, no Bartoś nie sądzę, no. Mm. Wodór jest, wodór jest zasadniczo gazem, no ale czy jest, bo jest metal i nie metal, więc wodór może być metalem w takim razie. Skoro może być metalem albo nie metalem, to może, no to, to wtedy jest rozgraniczenie, czy jest metalem, czy nie metalem z tych dwóch, więc mamy, że pewnie jest, albo to jest podpucha, że jest nie metalem, nie metalem. Izotop, albo izotop, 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 o, izotop, izotop mi się, o, iz, aha, izotop to mi się kojarzy z y, elektrownią jądrową. Nie jem masła, ani margaryny. Także nie jem wodoru w takim razie. Poproszę pytanie do eksperta.
Ostatecznie?
Tak.
Panie ekspercie!
Halo?
Halo, witam panie ekspercie. Mispuś doszedł do drugiego progu gwarantowanego, więc...
No, skoro się, skoro się ze mną łączycie, to zapewne.
No ale to taki update, ale już przy pierwszym pytaniu po drugim progu jest problem. Pytanie za pół miliona złotych. Pytanie, cztery możliwe odpowiedzi i pół minuty. Michaś przeczyta pytanie. Pytanie również się panu ekspertowi na ekranie pojawi.
A.
Jesteście gotowi?
Tak.
Tak.
To w takim razie czas start.
Panie ekspercie, wodór ma cztery stabilne izotopy, czy używa się w produkcji margaryny, czy może jest metalem albo nie istnieje jako rodnik? Co pan na to?
No to, no to wodór jest niemetalem przede wszystkim. Wodór raczej używa się w produkcji margaryny.
A. No to dobra, no to jak jest nie metalem, to od razu odpada nam C w takim razie.
Natomiast nie jestem pewien, czy A, czy D. Wiem, że wodór ma na pewno trzy izotopy. Nie wiem ile stabilnych, ale nie wiem A lub D.
Dobrze, czyli co, czyli co, czyli co? Czyli co?
Nie.
<laughs> No, ale a panie prowadzący, czy ja dobrze usłyszałem, bo pan ekspert najpierw powiedział, że wodór jest niemetalem, po czym powiedział, że A lub B.
<laughs>
A, a i to by się zgadzało, no bo jak jest niemetalem, to jest metalem, jest błędną odpowiedzią. No i właśnie, czyli A lub B. Czyli albo jemy masło, albo ma cztery stabilne izotopy.
To znaczy, wiesz co? Ja powiem w ten sposób, że usłyszałem chyba tak. <laughs> Było... Najpierw usłyszałem A lub D, a potem takie nie.
A D?
Tak mi się wydaje.
A bo ja usłyszałem A lub B.
A teraz nie chcę wprowadzić w błąd z kolei.
No dobrze, w takim razie...
No, czyli... Ale chyba konsensus jest taki, że C jest zupełnie odrzucony, prawda?
Co jest odrzucone? No dobrze. Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi A. Odpowiedzi A.
Bez ostatniego koła?
Tak.
Na sto procent, ostatecznie, tak?
Tak.
Zaznaczam. Powiem, że rozmowa z ekspertem była naprawdę dramatic. No ale tam wyszło, że między A albo chyba D, B, D tam nie było do, do końca pewności. W każdym razie na pewno nie C. No i na pewno nie C. To mogę powiedzieć od razu. Wodór jest niemetalem, chociaż czasami ma właściwości metaliczne. Wodór istnieje jako rodnik, więc odpowiedź D jest również niepoprawna.
A ja nie lubię masła, więc A.
Natomiast stabilne izotopy wodoru to wodór protonowy, deuter i tryt.
Wodór używa się w produkcji margaryny. Michale.
Nie lubię margaryny, nie produkuję, nie używam. Jebać margarynę. Zatem...
Poprzez y, użycie katalizatora oraz wodoru jako gazu, tłuszcze nienasycone zmienia się w tłuszcze nasycone, które w temperaturze pokojowej twardnieją i w ten sposób uzyskujemy margarynę.
Mm.
Ale nie ma katastrofy.
Ale sto tysięcy jest.
No nawet więcej, bo jest ćwiarteczka, Michale.
A, bo to jest ćwiarte...
Ćwiarteczka.
A, ćwiarteczka. No to pijemy.
No właśnie. Przede wszystkim kompromitacji nie ma. Michale, wygrałeś ćwierć miliona złotych.
A dalej.
Tam są drzwi.
Mogę zejść?
Won, tak, już teraz schodź.
Dziękuję. Do widzenia.
Michałowi udało się wygrać ćwiarteczkę, a nam na naszych krzesłach pozostał jeszcze... <laughs> O Kamilu chciałem powiedzieć, że nam na krzesłach został jeszcze jeden gracz, ale niestety trochę sobie posiedzisz do następnego odcinka. Bądźcie Państwo z nami w ostatnim odcinku Super Milionerów. Do zobaczenia!